Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Wszystkie kalendarze adwentowe, które w tym roku mają swoją premierę, już otwarte. Wszystkie z nich zweryfikowane do połowy, bo okienka 1.12 zarówno w City, we Friendsach, w Potterze, jak i w Star Warsach już zostały przeze mnie otwarte. Pora na otwarcie okienek 13-24 w kalendarzu LEGO Harry Potter. Jak pewnie widzicie, połowa okienek otwarta, więc będzie łatwiej otwierać drugą połowę, ale tutaj sobie jeszcze mogę tak popoprawiać to, co zostało tak lekko domknięte. Przypominam, że kalendarz kosztuje katalogowo 140 zł bez grosza. Znajdziemy tutaj trochę minifigurek, znajdziemy tutaj trochę też takich miniaturowych konstrukcji, jak na przykład ten taki mały Hogwart. No i to właściwie tyle. Ten kalendarz wydaje mi się jest słabszy aniżeli zeszłoroczny, ale muszę się przekonać, jak to będzie wyglądało po otwarciu wszystkich pozostałych okienek, więc zaczynam to robić. Okienko numer 13, no i mamy tutaj choinkę. Tutaj znalazła się 14 i w niej znalazły się znowu ta okiennica, która była ostatnio, więc pisaliście, że to może jest do pokoju życzeń, żeby to jakoś ozdobić. Sam nie wiem, co to jest. Jakieś takie elementy ozdobne wewnątrz hogwartowe. Trochę to jest dziwne. Tutaj mamy którąś z sióstr Patil, tylko nie wiem, czy Parvati, czy Padme. Więc panna Patil już w moje ręce trafia. A co zawiera okienko 16? Jej, jeszcze jedna choinka. Nie, naprawdę jest słabo w tym roku i to w porównaniu z zeszłym rokiem to jest tak, powiedziałbym, mega słabo. Tutaj mamy, nie wiem, pianino czy fortepian. Trochę mam za daleko, żeby to zobaczyć z bliska. Złożę, to będę wiedział. Wyciągnąłem, dobra. 17 za nami. To jeszcze 18. Tutaj mamy jakiś taki bufet. Spoko, to się akurat przyda. Dobra, po co ja to tak ogarniam? Przecież mogę sobie po prostu po kolei otwierać okienka. Nie muszą być numerkami otwarte. Dobra, tutaj mamy nutki i mikrofon, to jest akurat ok. Tutaj wszystko otwarte za wyjątkiem numeru 23. Tutaj znalazł się kolejny jakiś taki zestaw prezentów. Bez sensu w ogóle są te dodatki. W 19 mamy drugą z sióstr Patil, więc spoko, że obie towarzyszki Rona i Harry'ego na balu bożonarodzeniowym się oczywiście tutaj znalazły. Okienko 22. I tutaj mamy kogo? Któż to jest? Co to Hermiona jest? Jakoś tak dziwnie wygląda na tym zdjęciu, ale to jest chyba Hermiona. No ona miała taką różową sukienkę. Wygląda dziwnie, troszeczkę jakby jej wodogłowie się zrobiło. A tu mamy drugi element stołu takiego bufetowego. No i 24.
Puchar za wygranie turnieju trójmagicznego. Nie przeniosłem się, czyli mój nie jest świstoklikiem. No dobra, składam i oceniamy drugą połówkę tego kalendarza. No dobra, już mogę śmiało stwierdzić, że ten kalendarz jest przeokrutnie słaby. Naprawdę nie przekonuje mnie w nim jakoś nic szczególnego. Plusem jest to, że dostajemy obie siostry Patil. Nadal nie rozumiem, dlaczego zdecydowano się na to, żeby te sukienkowe nóżki zastąpić po prostu brikami 1x2 z dodatkową płytką 1x2. To jest w ogóle dziwne i bez sensu. Dodatkowo tutaj jeszcze Hermiona ma krzywy nadruk, ale nieważne. Co do główki. Dziwna taka fryzura, ale myślę, że to też może być fajne do takich na przykład czasów wiktoriańskich, więc ona będzie przydatna pod tym kątem na plus. Natomiast no, Hermiona w ogóle zdenerwowana z drugiej strony jest bardzo. To jest też taki dubel z wieży zegarowej. Jeśli ktoś ma wieżę zegarową, to absolutnie może sobie ten zestaw odpuścić. Co do sióstr Patil, mamy tutaj taki zabieg, że jedna z nich ma po prostu inny kolor na, załóżmy, sukience, tak to nazwijmy, i inny na torsiku, i druga tak samo. Buźki praktycznie są takie same albo w ogóle są identyczne. Włoski są takie same, więc dostajemy taki atak klonów. Ta jest tutaj bardzo uśmiechnięta i druga też jest pewnie uśmiechnięta. A jakże, więc dostajemy dwie dziewczyny, które są wręcz swoimi klonami. No i ta ich obecność tutaj też, szczerze mówiąc, czy to tak ratuje? No też jednak nie sądzę, bo są praktycznie identyczne. Co do prezentów, mamy trzy w ogóle strasznie dziwne prezenty i mamy miotłę. I ten prezent wygląda spoko, rzeczywiście to imituje taką zapakowaną w jakiś pergamin miotłę. Tutaj mamy jeszcze liścik z informacją, spoko. Co do pucharu za wygranie turnieju trójmagicznego, no nie wygląda źle. Dodatkowo warto mieć węże w tych kolorach, jeśli byście chcieli na przykład zbudować taką nano czy też mikrokomnatę tajemnic, one się mogą przydać, także spoko. Ja je miałem do tej pory jakieś w kolorach czerwonych z Ninjago. Nadal nie wiem, co to jest i do czego to służy. Jeśli chodzi o montowanie tego choćby w pokoju życzeń, no okej, fajnie, ale po co? Żaba i listki się przydadzą, a reszta po prostu pójdzie na elementy. Ten stół wygląda całkiem fajnie. Mamy tutaj masę jakichś takich deserków, napojów i dwa czerwone rogi, które w sumie chyba tworzą tutaj taką jakby jemiołę, ale nieważne. Stół jest akurat ok, on mi się podoba, mamy tutaj dużo przydatnych elementów. Te dwie choinki to jest w ogóle, no nie wiem, spoko są te serki z brokatem, bo rzeczywiście one są takie, a nie, nie są z brokatem. To się sam wkręciłem, myślałem, że jest brokat. Nic wartego uwagi. Ta choinka również, to jest po prostu takie rozszerzenie właśnie do wieży zegarowej. No i mamy jeszcze fortepian, który akurat wygląda ok, tylko nie wiem, czy nie jest trochę za mały jak na fortepian. No i tutaj mamy mikrofon na statywie i serio, nie można było dać już mikrofonu, skoro jest gotowy odlew, tylko dawać po prostu Ten rożek, bez sensu. No i tutaj mamy tila 2x2 z nadrukowanymi nutkami, one będą przydatne i spoko. Ale szczerze mówiąc, 140 katalogowo, czy nawet te 100 parę złotych, które zapłacicie kupując ten kalendarz, to nie jest absolutnie nic porywającego. Ja bym wolał znowu kontynuację takiego klasycznego Harry'ego Pottera, a tutaj jesteśmy, no chcąc nie chcąc, zmuszeni do wzięcia udziału w balu bożonarodzeniowym i jeśli nie macie tej wieży zegarowej, to spoko, to jeszcze ten zestaw wtedy może wam się spodobać i to, co w nim jest, bo mamy tutaj takie niecodzienne stroje bohaterów i w ogóle, ale jeśli macie tamten zestaw, to szczerze mówiąc tutaj dużo się dubluje, dużo się powtarza i mamy jakieś takie dziwne wypełniacze w stylu choćby właśnie wcześniej pokazywanego tego miniaturowego Hogwartu, który jest naprawdę zbędny i to tak jakby kompletnie nie pasuje, bo mamy tutaj całą masę elementów właśnie związanych z turniejem trójmagicznym i balem, bo oczywiście mieliśmy też miniaturowy choćby statek Durmstrangu, o, czy też powóz Beauxbatons. I tu nagle dostajemy miniaturowy Hogwart, a wszystko jest w ogóle kompletnie inne i tak niekoniecznie do siebie pasujące, więc ja w tym roku jestem na nie, ten kalendarz mnie zawiódł, no ale jeszcze są 3 do otwarcia do samego końca. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!